Zobacz, jak tam jest wysoko cień. Cień jest aż dotąd.
No widzę.
A profesor powiedział, żebym tego absolutnie nie robiła, ponieważ powiedział, będzie wyglądało nienaturalnie. A tu widzisz, jaki jest cień? Na pół domu.
No.
Zobacz, jaki straszny cień jest.
Jak na pół domu? Nie trochę.
No tu, aż dotąd. Tylko dotąd.
Ty to na 1/5 domu, a nie na pół.
No i pierwsze to będzie śmiesznie wyglądało, żeby taki kawałeczek ułamanej kafli dawał to.
Rozumiem. No on ma rację, no bo on widzi, jak obraz wygląda na końcu, no.
I no, i dlatego właśnie tutaj tak robię. No i te kamyczki, te kamyczki. To, wiesz, jak to wygląda taka praca. Ale się bardzo cieszę, bo z tym zamiarem przyjechałam, że się zmierzę z akwarelą. A teraz przyszłam, zrobiłam sobie i się spełniłam.
Krzyż. Na pewno jakieś zaduma, zastanowienie się nad sobą, miejsce wyjątkowe, więc dlatego krzyż. Krzyż nie tylko jako symbol chrześcijaństwa, ale jako pewnej drogi. Okno nadzieja. Niektóre otwarte, niektóre zamknięte, ale nadzieja.
Cykl Ziemi z kosmosu. Taki był program działania na ten plener. I wyszło 8 pięknych obrazów. Jestem bardzo zadowolona.
Keeping, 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 keeping.
Tego obrazu to chwilkę jeszcze potrwa, bo muszę go znaleźć. Ale pierwszy etap miał być zamalowany. Drugi etap tego obrazu był taki i też miał być zamalowany. To jest wczoraj, jeszcze bez oczu.
Tacy różni opiekunowie i zmienia się
No tak,
No a to
to nasze
tak.
dzisiaj.
malarstwo, nie? Każdy doświadcza się czegoś innego.
Nie, ja jestem bardzo, bardzo wdzięczna za tą czerń, za takie podejście właśnie w kierunku wyciszenia, w kierunku minimalizmu.
Nie potrzebuje krzyku, tylko w tym języku uniwersalnym przetrwa trochę więcej, nie?
Tak.
Tak?
Tak, dzięki Justynie go mam, <clears throat> bo nie pozwoliła mi go zamalować.
Ale tych oczu?
No,
Nie, w ogóle obrazu.
w ogóle powiedziałam, żeby szukała dalej, żeby nie rezygnowała. No i znalazła. Myślę, że tutaj jest niesamowita energia w tym obrazie i klasztoru, ciszy, która tu panuje, monochromatyczności, głębi
Dzięki.
i szukanie różnych odcieni czerni.
Fotografia. No.
A kogo my tu widzimy? Słynnego rapera, Artura. Artur Raper.
Rapero. <laughs> Arturo Rapero.
<laughs> Aha.
Mhm.
To dlaczego kamienie?
Czego kamienie? Nie wiem, nie umiem ci tego powiedzieć. Są takie zaklęte, zaklęte myśli. A jesteśmy w klasztorze, więc to są takie momenty zadumy.
Jest to wieża z zegarem i poniżej dachówki.
Dlaczego tak malowałeś?
Zawsze tak maluję.
To znaczy?
No, zawsze tak realistycznie. <laughs> Miałem linijkę. <laughs>
Keep it up, just keep it up.